Jedziemy.
Dobrze, że
No więc jest już słoneczko. Jest yy, skończony Mercedes, który był przedtem na filmach. Tutaj stoi, prawda, z otwartą maską. Patrzymy, jak to wszystko wyszło. W świetle słońca. Tak? Progi równiusieńko zrobione, wstawione. Wszystko trzyma linię, tak? Od środka już dywany założone. Listwy poskładane. Czyli można powiedzieć, że Mercedes sto dziewięćdziesiąt. Wersja, tutaj kolega mówi, że jest to wersja bardzo mało egzemplarzy, która wyszła, tak? Co tutaj jest jeszcze pokazane na masce. Weź, Stasiek, zamknij maskę. Ma, nie, tam trzeba odbezpieczyć. Marek, odbezpiecz ten maskę, żeby ją położyć. Zabezpieczenie tutaj nakręcimy, tak. Tutaj mamy, zamykamy już maskę. Tutaj mamy tak zwaną mapę toru wyścigowego. Jest to rzadka wersja Mercedesa sto dziewięćdziesiąt. Ile ich, Marek, wyszło?
dwadzieścia.
dwadzieścia Mercedesów, tak, wyszło. I w tym samochodzie były, zaczęło się od wymiany progów, yy, doszła do tego wymiany kawałki podłogi, e, tak jak było na poprzednim filmie. Wszystko zostało zrobione, zabezpieczone, listwy wróciły na swoje miejsce. I pokazujemy tutaj samochód, który wrócił na jezdnię. Który pojechał na jezdnię, tak.
Ta mapka to jest po prostu yy, w osiemdziesiątym czwartym roku był sławetny wyścig kierowców Formuły Pierwszej z okazji otwarcia, ponownego otwarcia toru Nürburgring po remoncie. Wygrał go Senna i pięć lat później wypuszczono taką króciutką serię dwudziestu sztuk jako pamiątkę tego wydarzenia.
Tak, i akurat tego Mercedesa przyszło mi tutaj robić. Przyjechał, jak jeszcze leżał śnieg, a już od tygodnia, czy od półtora, czy od dwóch wrócił z powrotem na jezdnię. I tutaj przez ciekawość jeszcze pokazujemy, jak to wszystko wygląda, że wszystko jest równo, te progi wróciły, na progach są plastiki. Mercedes jest ładnie spasowany, tak? Plastiki wróciły na swoje miejsca. Samochód, można powiedzieć, na daną chwilę nie ma żadnej dziury i jest pełnowartościowym autem. To tak tylko było, tak jakby można było powiedzieć, po to to specjalnie nakręciłem, tak, żeby było widać, jak to wszystko wygląda.